Dzień dobry Państwu, witam w czwartek, trzeci dzień października. Każda władza korumpuje, władza absolutna korumpuje absolutnie, tak mówił Lord Acton. Proszę Państwa, jak ktoś jest zbyt długo u władzy, jakaś formacja, no to wiadomo, że obrasta różnymi złymi rzeczami. I tutaj u nas w Kanadzie ci ludzie, którzy rządzą w tej chwili, którąś tam już kadencję, obecnie mniejszościowy rząd mają liberałowie. Cała ta grupa Trudeau nie tylko narzuca nam globalistyczną, socjalistyczną, a nawet marksistowską rewolucję, o czym no, coraz bardziej jednak ludzie się przeciwko temu buntują, coraz więcej jest głosów wśród mainstreamu tak zwanego przeciwko temu. No ale okazuje się, że okazuje się nie dziś, bo było tych skandali kilka, ale w tym wszystkim Trudeau wychodził jak patelnia z teflonem. Wszystko to się nie przyklejało do niego. Teraz mamy kolejną rzecz z tymi funduszami, które rząd w naszym imieniu wydaje na walkę z klimatem, czyli zielonymi, czyli różnymi dotacjami do pięknych firm. No jak wiadomo, każdy spryciarz wie, jak na tym zrobić najlepszy interes. Okazało się, że te pieniądze, miliony, setki milionów dolarów zostały rozdysponowane. Prawdopodobnie niektóre z tych pieniędzy to wychodziły na jakieś firmy dwóch facetów siedzących w domu. Zresztą, proszę Państwa, no, sama przecież afera związana z tworzeniem tej aplikacji ArriveCan. Czy to się jakoś skończyło? Czy ktoś poszedł siedzieć za to, że aplikację, którą można było zrobić za kilkaset tysięcy dolarów, zrobiono za 20 milionów i to, a zlecenie dostała firma dwóch facetów, którzy to oczywiście zlecili dalej, biorąc za to pośrednictwo chyba 2 miliony czy coś takiego, o ile dobrze pamiętam. Proszę Państwa, nieukarana przestępczość, nieukarana korupcja tylko zachęca kolejnych. No bo czemuż się na naszej krwawicy nie mają wzbogacić? Są blisko żłoba, wiedzą, jak to robić. No a te pensje zawsze mogą się wydawać małe, chociaż dzisiaj pensje rządowe to tylko pozazdrościć, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę całą resztę, plany emerytalne, te emerytury po 80-100% Wynagrodzenia, no bo jak wiadomo, wszyscy się na to musimy składać i tutaj nie ma przeprość. Państwo nie zbankrutuje w przeciwieństwie do tych wszystkich firm małych, większych, zwłaszcza tych średnich i małych, które są solą tej ziemi, które tworzą najwięcej miejsc pracy. No ale tutaj, no niestety, z próżnego i Salomon nie naleje, w związku z czym nie da się za dużo tych wszystkich benefitów zrobić. Dawniej to było inaczej. Dawniej w fabrykach były emerytury dobre, były plany ubezpieczeniowe i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, to po części nasza wina, bo my myślimy, że będzie zawsze tak, jak było. No, świat jest jaki jest, ale co jest optymistyczne? Otóż, tak jak powiedziałem, to jest nasza wina. Myśmy pozwolili sobie to zrobić, no bo nie interesujemy się polityką, zarabiamy na życie, mamy różne problemy i tak dalej. Uważamy, że to jest gdzieś tam poza mną. Natomiast gdyby Państwo poświęcili trochę czasu po to, żeby dzwonić do swoich posłów i przepraszam za słowo, być upierdliwym. Ja znam kilka upierdliwych osób i one bardzo często osiągają to, czego chcą. Także to jest jedna rzecz i to jest rada dla Państwa dzieci, dla wszystkich młodych ludzi, żeby to robić. I druga rzecz to jest to, że w dzisiejszym świecie biali mężczyźni, młodzi biali mężczyźni to jest po prostu gatunek ścigany, na który urządza się polowania. To są pariasi naszego dzisiejszego świata. Dlatego jeżeli mają Państwo, a przecież mają synów, musicie ich wychować na żołnierzy, musicie ich wychować na mocnych ludzi, którzy sobie poradzą psychicznie z tą całą sprawą, którzy nie będą w depresji, bo wykształcenie to jest jedno i oczywiście w dzisiejszym świecie tumanów i idiotyzmu rozlewającego się dookoła wykształcenie jest bezcenne, należy chodzić do szkół, a tylko nie należy się dać w tych szkołach przerabiać na miazgę. W związku z czym trzeba mieć po prostu własny, mocny kręgosłup i system wartości. Jak to wyrobić? No najlepsza jest do tego rodzina, najlepszy jest przykład ojca, mamy, najlepsze są organizacje, które do tego prowadzą. Odpowiedzialność za siebie, Umiejętność pracy w stresie, pod naciskiem, umiejętność właściwej oceny sytuacji, wyrabiania sobie zdania i no i cóż to dużo mówić, oceny najlepszej i umiejętność doboru najlepszej metody działania, najlepszych metod działania. Czasem nie trzeba walczyć, kiedy się jest skazanym na przegraną, trzeba poczekać na właściwy moment. Jednym słowem, proszę Państwa, bądźmy elitą tego społeczeństwa, jeśli nawet nie w sensie formalnym, nie w instytucjach, nie w administracji, a to przynajmniej wśród naszych społeczności. Bądźmy mądrzy, bądźmy wykształceni i przede wszystkim silni. I proszę Państwa, tego Państwu właśnie życzę. Do następnego razu, mówił Andrzej Kumor.